Pomocy.
Powiedzcie mi, co ja mam z nią zrobić?
Zabij!
Zabić? Nie, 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 jakem Robinson i chrześcijanin, nie mogę jej zabić, toż to stworzenie Boże. Mam pomysł. Małpa,
Daj jej banana.
lubisz cukierki? Lubisz?
Co? Co? Gdzie?
O?
Jak? O co chodzi? No raczej.
Żarłoczna. No, ej, weź przestań, no.
To jest żywy mob, ja ci mówię.
Jeszcze jednego?
Żywy mob.
Ha, widzicie? Tak się tresuje dzikie zwierzęta. Pamiętajcie, żeby nigdy nie drażnić dzikich zwierząt, bo mogą być bardzo niebezpieczne.
Mhm.
No dobra, co by tu robić, co by tu robić? Aha, już wiem.
To chyba ja jestem takim zwierzęciem w domu.
Znalazłem na statku taką oto pustą księgę. Czy ktoś z was pisał pamiętnik kiedyś?
Tak.
I wiecie, na czym to polega?
No.
No właśnie, więc ja zamierzam też pisać pamiętnik. Znalazłem też pióro, ale... O nie! Ale nie mam żadnego atramentu. Czym można wypisać, kiedy nie ma atramentu? Krwią? Nie, o, nie, nie, nie.
Kamieniem.
Mam pomysł.
O fu.
Wylądowałem na bezludnej wyspie 30 września 1659 roku. Co to?
To chcesz czy nie?
O! Ziemia trzęsie się pod stopami.
Śpiewaj, śpiewaj.
To chyba było trzęsienie ziemi, co?
Tak.
A może to kara? Kara za grzechy mojego żywota. W końcu nigdy wcześniej nawet nie pomyślałem o Bogu.
Tak jest. Robinson zaczął sobie przypominać, jak to w czasie swojej ciężkiej wyprawy wzdłuż brzegów Afryki ani razu nie zwrócił swoich myśli do Boga z prośbą, aby ten uratował go przed dzikimi zwierzętami, krwiożerczymi tubylcami. Tak! Zaczął sobie przypominać, że żył cały czas jak zwierzę, kierując się jedynie zdrowym rozsądkiem. A i to nie zawsze.
Padł więc na kolana i zawołał donośnym głosem.
Boże, przyjdź mi z pomocą, bom jest w wielkim utrapieniu.
Tak jest, Robinson zrozumiał, że oto dosięgła go sprawiedliwość Boża i że nie ma nikogo, nikogo, komu mógłby się pożalić, z kim mógłby porozmawiać.